Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem adi ice. Witam was w kolejnym odcinku z Offworld Trading Company. Niestety mamy dzisiaj parę zmian. Pierwsza zmiana, kompletnie kamera mi wysiadła. Nie mam kamerki, więc macie moje zdjęcie. Super zdjęcie. Grałem przed chwilą e, meczyk z Corruptionem, tylko niestety zrypałem i mi się dźwięk nie nagrał mojego mikrofonu, nie wiem dlaczego. Ale okej, no cóż, tak to już bywa. E, wygrałem ten meczyk, ojejku, może gdzieś wkleję jakiś skanik czy coś ten deseń, zresztą Corruption może potwierdzić, że wygrałem ten meczyk. O dziwo, dobrze. Mm, co tu możemy zagrać dzisiaj? Może walniemy jeszcze jakiegoś luźnego, że tak powiem, skirmisha em, na medium, na random. Tak, zagrajmy. Zagrajmy takiego luźniutki meczyk, ponieważ mam bardzo mało czasu do wrzucenia tego materiału.
High levels of carbon found.
Ten jak hardo się postawił już w ogóle.
Medium levels of aluminum found. Ooh, a geothermal vent. That will be useful.
I've worked with worse. Don't worry, we'll have this outpost off the ground in no time.
Dobra, jak hardo wlecieli od razu.
It may not be the prettiest looking upgrade, but darn is it efficient.
High levels of water found. High levels of iron found. Expansive colony founded.
You should be proud of our guys.
Dobra, trzeba szybki start panu zająć. A wow. Wow, pocisnęliśmy z tym startem i to tak mega. Mega ten start poleciał. Bardzo trudny był. <laughs> Tutaj już wszyscy nagle psz, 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 rozwinęli się jak tylko się dało. Ja starałem się jak najszybciej na ten drugi poziom skoczyć.
High levels of silicon found.
Mm. Okej, woda. Jedzonko gdzieś mogę w tą stronę prowadzić, jeżeli chcę prowadzić w ogóle jedzonko w tą stronę. E, zastanawiam się po prostu pod zraszowaniem Patent Labu w momencie, jak nikogo na nic nie stać. I to mi się wydaje na dosyć dobry, dobry pomysł. Ten szybko wleciał. Standardowo dwa. Ja nie mam aluminium? Dlaczego ja postawiłem dwa aluminium? Jestem głupi.
Scavenger Colony expanded.
No dobra, postawiłem już dwa aluminium. Jakimś dziwnym machnięciem. Claim. Mm, nie dadzą mi. osiem. Nie no, osiem to już nie, to nie jest ta cena, za którą chcę walczyć. Nie o taką Polskę walczyłem. Dobra, pociśmy to jedzenie tutaj. I szybki karbonik. Szybki karbonik, jak wskoczy nam kolejny, super. Kolejny karbon wskoczy, e, automatycznie geothermalik. I upgrade na trzeci poziom, patent lab i będziemy zdecydowanie na propsie.
Ojejku, tutaj w ogóle nie zobaczyliśmy, co się dzieje w tej części mapy.
The black market is online.
Pełno geotermali, pełno. Więc niepotrzebnie tego claima stawiałem, chociaż i tak geotermal się przyda. Szybko będzie przynajmniej leciał. A tysiąc trzysta czy chcę wydawać?
Expansive colony expanded.
Niekoniecznie. Niekoniecznie chcę aż tyle wydawać. Już. Mam za friko. Geothermal leci. I czekamy na kolejny upgrade. Albo po prostu weźmiemy Patent Lab. Zraszujmy ten Patent Lab. Patent Lab potrzebuje karbonu i szkła. Więc mogę z tego sobie zrezygnować i dziękuję i Patent Lab. I teraz szybko w miarę zdobyć surowce. Jak najwięcej tych surowców, sto sześćdziesiąt potrzebujemy aluminium. Aluminium bardzo szybciutko nam rośnie. Karbonik, możemy cenę karbonu po prostu zmniejszyć w pewnym, że tak powiem, stopniu. Jedzenie jakoś tam nam rośnie. Super. Prąd leci do przodu, jest ok, jak na razie nam się udaje. Już prąd dla nas pracuje, już zarabiamy na prądzie, już nasz debet cały czas maleje. Niedługo trzeba będzie postawić jakąś produkcję paliwa i tlenu, ale teleport jest najważniejszy w tym momencie. dziewięć tysięcy siedemset, około dziewięć tysięcy osiemset musimy uzbierać. Eee... Tak, i od razu rush w teleport. Rush w teleportację i dzięki temu nie będziemy wydawać pieniędzy na start, na paliwo i będziemy mogli e, no, stawiać swoje budynki gdziekolwiek, więc gdzie będziemy odłączeni od różnego rodzaju black marketowania nas, czyli ataku przez E M P i tak dalej, ponieważ to E M P nie będzie na tyle efektywne, efektowne, żeby nas bardzo niszczyć. Nie będziemy na tym bardzo dużo tracić, ponieważ e, mógłby teraz, jakbyśmy postawili tak wszystko przy haku, tak jak większość naszych oponentów to robi, że automatycznie szybko przy haku, żeby nie tracić na paliwo i tak dalej. Jest to inwestycja na tyle dobra, że jak puścimy im powiedzmy tą wiązkę Power Surge, to by im poleciał pyk, pyk, pyk.
Freelance pirates brought me your services to the highest bidder.
Powiedzmy tutaj jeszcze by miał jakiś budynek, tu budynek i tu. To Power Surge poleci im tak, prawda? Po najdłuższej linii oporu i jak najwięcej im tego zniszczy. Kolejne. Sabotaż, piraci, czyli to, co cały czas em, boty, że tak powiem, cały czas w pewnym, na okrągło boty kupują piratów, piratów, piratów i atakują piratami, prawda? To jest dosyć em, nieprzyjemny, e, że tak powiem, black market, bo to właściwie nie jest black market, ale to jest niedostępny black market. Po prostu piraci oferują nam swoją pomoc, swoje usługi w zabieraniu surowców innym przeciwnikom, którzy no, przesyłają te surowce i to wisi jednak i tracimy te surowce. Nasze fabryki y, pracują, ale no widzicie, teraz piraci tutaj wędrują, czyli e, tak, ten, na tej linii i on w tym momencie traci wodę i cały czas traci wodę, traci wodę.
I hate those
E, tutaj poleciał Power Surge na, e, na mój karbon, ale tym się zbytnio w tym momencie nie przejmuję, ponieważ nie jest to coś bardzo e, ważnego na obecny moment. E, spokojnie setkę możemy sprzedać. cztery tysiące czterysta, no okej, okej. Okay. Poczekamy jeszcze troszeczkę. E, niedługo teleportacja nam się zrobi. E, kolejną e, patent labem, który będę potrzebował raczej, e, będzie Can Mine in Adjacent Tiles, chociaż nie no, sporo surowców jest w tym momencie, nie będę tego potrzebował, chociaż karbon. Karbon, bardzo mało karbonu jest, a karbon będzie dosyć e, ważny, czyli by się przydało w sumie postawić. E, myślę nad jeszcze innymi. E, tak latam, chociaż nie, tutaj jest sporo karbonu, a możemy teleportować surowce, więc to nie jest... A, jednak poleciało Mutinity na nasz patent labik, nie. E, mi się wydaje, że na patent lab w tym momencie nie potrzebujemy stawiać e, gun składu, ale warto gun skład mieć przy sobie, że tak powiem. Trochę zdupiłem, ponieważ miałem się ulepszyć, ale tego nie zrobiłem. cztery tysiące osiemset. Mhm, surplus, super. Czyli tlen będzie troszeczkę tańszy, więc to mi się dosyć bardzo podoba.
The black market is online.
Black Market is online. E, claimy trzy tysiące, a za cztery tysiące dziewięćset mamy ulepszenie. Na razie się to opłaci, na razie. Podkreślę. Um, polećmy wodę kolejną. Shortage na tlenie. No okej. Potrzebować będę zaraz e, tutaj, żeby rozwijać nasze jedzonko. pięć tysięcy już. Mm, dosyć dużo. Setkę mogę sprzedać.
Freelance pirates are auctioning their services to the highest bidder.
Troszeczkę mogę tutaj sprzedać. Piratów na razie olewamy. czterdzieści osiem sekund i nasz patent lab wraca do gry. I staramy się zdobyć teleportację surowców. Przepraszam, że tak mam takie chwilowe zawiechy, ale zastanawiam się po prostu nad kolejnym ruchem, jaki mogę wykonać, żeby dobrze to wyszło.
The black market is online.
Za pięć tysięcy sto. Dobra, woda nam już leci. Za pięć tysięcy sto będę potrzebował e, do ulepszenia.
Expansive colony spotted.
Ok, karbon bardzo rośnie do góry. Poczekajmy, poczekajmy. Dust Storm. Hmm, zmniejszona produkcja jedzonka. Zdecydowanie to nas w tym momencie osłabi.
No ale no cóż, mm, nic na to nie poradzimy. E, Patent Lab za chwilę wraca. Szkło staje się coraz droższe, ale jeszcze nie jest um, warte inwestowania w nie.
Pirates. I hate those filthy bandits.
Mm, mogę setkę sprzedać. Tutaj dwie setki mogę nawet sprzedać lightowo. Jeszcze dwa tysiące. dwa tysiące musimy w miarę uzbierać szybko. Jest. I teleportacja naszych surowców już leci. Eee, pleasure, power consumption. Strata prądu mogłaby się nam przydać w tym momencie, ale to są dosyć drogie rzeczy jak na razie, bo ponieważ no kosztuje to po te piętnaście tysięcy i tak dalej, więc to jest dosyć dużo przy nieprodukowaniu chemikaliów. No, jak widzicie, już e, zapotrzebowanie na paliwo e, zmalało, ponieważ nie potrzebujemy w żaden sposób paliwa. Mm, sześć tysięcy trzysta, cały czas rośnie. Spoko, mogą robić Mutanity na mój patent lab w tym momencie, bardzo mi się to przydaje. Yy, oni tracą na tym kasę i to bardzo tracą na tym kasę. A ja mogę w tym czasie spokojnie, spokojnie, delikatnie się gdzieś tam porozwijać. siedemset dwadzieścia. Ale to leci do góry.
Not a problem.
Super.
We'll have this done in a jiffy.
Upgrade i teraz skupienie się na tym, żeby jak najszybciej jedzonko i zaraz coś będziemy produkować więcej.
I just need to locate some spare parts.
Mm. Woda. Tak, czyli to Can Mine in Arctic Tiles będzie bardzo potrzebne. Bo jest bardzo mało wody. Ale w tym momencie jedzonko chyba byłoby najważniejszym opcją. Nie. Akurat to nam nie jest potrzebne. tysiąc dziewięćset. Wodę, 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 wodę. Tu jest półtora, półtora, półtora. W tym momencie jest obojętne, gdzie to zdobywamy. Ale zbierzmy jak najbliżej w sumie. Niech tam się licytują. Mm, nie musimy się skupiać teraz na takich bezużytecznych licytacjach. Jedzonko. Jedzonko to jest w tym momencie nasz priorytet. Bum. Jest, super, jedzonko. Już produkcja jedzonka leci.
Mm, Patent Lab, cały czas dostajemy Mutanity na nasz Patent Lab. Jakoś nie boli mnie to, możemy go nawet wyłączyć w sumie zaraz, żeby nie marnował prądu, bo marnuje tylko zero i pół prądu. Um, Dust Storm. No nieprzyjemna rzecz, ale jest. Już, już mamy produkcję jedzonka. E, zastanawiam się nad poleceniem od razu w um, chemicalsy albo w szkło. Produkcja chemicalsów mi się wydaje będzie dosyć opłacalna. dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt cztery. No zdecydowanie. Postawmy gdzieś tutaj. Pierwszy chemicalsy. I automatycznie drugie. Oj, nie, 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 ja chcę to cofnąć. Nie mamy paliwa. Nie mam paliwa, ja postawiłem już e, świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Mm, a na ulepszenie nam mega brakuje. E, anuluj. Paliwo mogę w sumie tam postawić. Dużo woda kosztuje i zacznie dużo woda kosztować. To będzie jeden z najdroższych surowców w tym momencie. Mm, wyłączmy na sekundę chemicalsy.
Let this be a lesson to you all. Screw with us, and we screw with you.
Mm-hmm. Ciężko, ciężko coś zaplanować. Ciężko coś zaplanować. Już produkcję mamy tlenu, mamy produkcję tlenu, mamy produkcję paliwa. Więc jest zdecydowanie ok. Upgrade, czy inwestujemy? Może bym zainwestował. Nie, inwestowanie zostawmy na koniec, chociaż e, zazwyczaj jak zostawiam inwestowanie na koniec, to źle się kończy.
It may not be the prettiest but damn, he's You should be proud of that guy.
E, zobaczymy, jak daleko poleci Claim Auction. Hmm. Nie, to jest już za dużo, za dużo, za dużo, co na bank bym tyle nie dał.
Okej, tam gun składzik poleci. Prąd leci do góry. Bardzo ciekawe. Mm, zacznijmy spłacać debet, czy zacznijmy ich wykupować? Mi się wydaje, że powinienem zacząć ich wykupować. A w Patent Labie coś potrzebuję? Chyba tak, muszę się skupić na Can Energetic Tiles. Jak już to mi poleci, to powinno być git. Eee, hmm, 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 hmm. Mamy spadek na prądzie. Prąd cały czas jest... Prąd zaczyna być coraz droższy. Wow. Na szczęście tutaj jest trochę tych geotermali, ale dziwne. To, że akurat woda idzie do góry, to w pełni jest zrozumiałe. Mm. Ale akurat to, że prąd aż tyle kosztuje, to bym się nie spodziewał. Mm, mi się wydaje, że kolejne ulepszenie powinienem w tym momencie dać. Tak, w tym momencie kolejne ulepszenie. Ym, na prądzie stracimy. Na prądzie tracimy i to jest bardzo złe. Zaszalejmy. Zrobimy szalonego Adiego. To możemy teraz sprzedawać. Wyłączył nam jedzonko. No okej, mamy jeszcze troszeczkę jedzonka, więc nie będziemy na tym na razie tracić. Um, poczekajmy zdecydowanie na ten karbon. W tym czasie możemy kogoś wykupować.
Black market is online.
Zacznijmy wykupować e, tego pana, bo pomarańczowy będzie nam bardzo przeszkadzał. Co on tutaj ma? Mega dużo jedzenia. I pozajmował wodę. No spoko, możemy go wykupić jak najszybciej. Jak jego wykupimy, będzie bardzo przyjemnie. Skupmy się na tym, żeby wykupić naszego oponenta. Connect to H Q. osiem mogę dać. Super.
Scavenger colony expanded.
O,
Scavenger colony expanded.
jedzonko jeszcze na ile mamy Mutanity? Na trzydzieści sekund. Musimy spauzować, poczekać chwilę. Ale możemy naszego oponenta cały czas wykupować. Mogę go cały czas wykupować i to jest bardzo przyjemne uczucie. Ponieważ wykupując jednego z najdroższych oponentów, Mm, setka aluminium mogę zrobić. Jest ok, jest ok. On dostaje cały czas E M P-ki na twarz, więc jak jego wykupimy, będziemy mieć miliard claimów ulepszając jego, bo to jest expansive, no, więc wiemy, jak to się kończy. Super, w świetnym momencie poszedłem w te chemicalsy. Mi się wydaje, że to był świetny moment, żeby w nie polecieć. No, na prądzie zarabiamy, jak na razie na niczym się nie, niczym się nie przejmujemy. Na wszystkim zarabiamy i to mamy na dosyć dochodowych e, surowcach. dwadzieścia pięć tysięcy. Żeby go wykupić w pełni sto pięć tysięcy. Luźno. Luźno sto pięć tysięcy. Można by było zainwestować teraz w innych, na przykład w tego. Kupmy jego jeden. O, ma offworld trading. Będziemy mieć jego większość akcji. Bardzo super. Jak wykupujemy pomarańczowego. O, bardzo mi się ta opcja podoba. Do upgrade'u. Ok. Ile potrzebuję? trzysta dwadzieścia. Super. Ulepszamy. Ile mamy w surowcach? W surowcach mamy trzydzieści trzy tysiące. To jest sześćdziesiąt. Na razie nie raszujmy za bardzo. Poczekajmy, poczekajmy. Może jakiś upgrade? I jeszcze chwilkę bym zaczekał z tym upgrade'em. Jeszcze chwilę bym zaczekał. Bez jakiegoś mocnego szarżowania, bo jak na razie jesteśmy zdecydowanie na plus. Um. O. Będziemy mogli już zdobywać wody na super. Bajecznie. To nie jest nasze, więc jest ok. Mm. Czy ulepszenie, czy wykupienie? Mi się wydaje, że wykupienie. Jak wykupię
A new claim is available for auction.
climb,
Bidding will begin at
zobaczymy, jak dużo. Mm, do upgrade'u potrzebuję trzysta dwadzieścia.
sold.
No nie, no mogę sprzedać akurat, żeby, żeby wykupić kolegę. Super, pomarańczowy jest. O Jezu, jego gospodarka. A, psz, psz. E, co on tu ma porobione? O, silikon.
Let this be a lesson to you all. Screw with us, and we screw with you.
O Jezu, o Jezu, o Jezu, jego gospodarka. Wyłączmy to, wyrzućmy to, postawmy tutaj wodę jedną, postawmy tutaj wodę drugą. A woda leci już tutaj. Jejku, jaką on ma beznadziejną gospodarkę. E, chwila.
Tu mamy za mało, tu nie mamy silikonu. Jaki silikon ty masz, kolego? Ja pierdzielę. Chwila. Ale dostaliśmy beznadziejną gospodarkę. No cóż, dobra, zaraz sobie poradzimy z tą gospodarką jakoś. Mi się wydaje, przynajmniej. Mm, wykupmy innych, wykupmy innych. Ctrl Shift N. Jeszcze nie mogę, dobra. Wyzerowałem wszystko. I teraz skupmy się na tym, co nasz ludzik tutaj posiada. Pleasure Dome mamy, no to możemy zainwestować w Pleasure Dome. O, chwilka. Ale dostaliśmy gospodarę. Hu, hu, hu. Hu, hu, hu. Że tak rzeknę. O, nie wiem po co to w N I D C wyłączmy. W ogóle nie mamy... Mamy w ogóle gdziekolwiek jakiś silikon? Żeby w ogóle w to poszedł? Okej, mamy kolejnego pana. Offworld Trading już tam pracuje. Ojejku. E, jedzonko możemy wznowić. W takim razie. Mamy S I. Super. Możemy w sumie teraz wszystko włączyć. Tlenu mamy za mało. Nie mamy claimów. Ojejku, ciężki orzech do zgryzienia. Bo nie mamy tlenu.
Freelance pirates are auctioning their services to the highest bidder.
Okej, nie no, piratów olejmy w tym momencie, ponieważ mamy teleportację. I teraz już mi się wydaje, że wykupienie mojego oponenta to jest już kwestia... Ile mamy kasy w surowcach? siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Mało. sto dziesięć już. Mamy mega przypływ kasy w surowcach. Kasa nam rośnie, kasa w surowcach tak samo. Na prądzie tracimy. Dlaczego na prądzie tracimy? Ojejku. Upgrade'ik by się jakiś przydał, tylko upgrade'ik tego sześćdziesiąt siedem, a nasz osiemdziesiąt pięć. Dobrze. Mm. Zaraz na nasz upgrade będzie nas stać. Upgrade'nijmy my się, my się, my się, my się, my się.
Off-world shipment launched. You should be proud of our guys.
Mm, pięćdziesiąt koła za karbon. Ja pierdzielę, ile ten karbon jest warty w tym momencie. Kolejny offworld poleciał. To jest... O Jezu, karbon sprzedałem, nie to co trzeba.
W ogóle mamy jedzenia. Ile wody. Mamy w surowcach? Tak, mamy. Ctrl Shift N. Także to by było na tyle. Dosyć taki łatwy odcineczek, szybciutki. Trochę starałem się wam poopowiadać w tym odcinku, jak działają niektóre budynki. Jak widzicie, cały czas się rozwijamy w Offworld Trading Company. Tak jak przypominam, jeżeli chcecie mnie wyzwać na pojedynek i chcecie sprawdzić swoje możliwości w Offworld Trading Company właśnie, zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie na TeamSpeak. Wyzwijcie mnie po prostu. Wejdźcie, powiedzcie: Adi, chcieliśmy się z tobą, chciałem się z tobą zmierzyć w Offworld Trading Company, czy jestem dobry, czy jestem przeciętny, jak ty to uważasz? Ja się uważam już za jakiegoś wprawionego gracza w tą grę, troszeczkę godzin mam przegranych, jakoś mi się to udaje wykonywać i tak dalej. Także szybkim takim meczykiem, luźną pogadankową ee, gadką zakończymy dzisiejszy odcinek, także tyle ode mnie, ojejku, nie ta scena, tyle ode mnie. Trzymajcie się, miłego wieczoru, pa pa i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Offworld Trading Company. Cześć, cześć!